Dobra, siema. Jesteśmy na 2 dni przed kolejnymi zawodami w tym sezonie, a przed Frey Classic w Niemczech. Jak widzicie, waga z rana 99,2. Jestem teraz w trakcie nawadniania. Wczoraj wypiłem 12 litrów wody i na noc tą wagę już miałem 103,5 kg praktycznie. No i co? Przez pierwsze 3 dni od poniedziałku do środy byłem troszeczkę przygłodzony. Po 80 gram węglowodanów każdego dnia, tam białko dość wysoko, żeby też ta sytość była. No ale co, dzisiaj przyszedł dzień ładowania i właśnie ten dzień chciałbym Wam pokazać. Przewidywane makro na dzisiaj to jest tylko 120 gramów białka i aż 900 gramów węglowodanów, także nagramy sobie tutaj, no i też bardzo dużo wody. Także pokażę Wam też, że jakby ten pik formy dopiero mamy właśnie w dzień startu, a dziś będę wyglądał na noc, podejrzewam, tragicznie. Będę taką cysterną po prostu, około 10-12 litrów wody też mam dzisiaj do wypicia, do tego właśnie zjeść te 900 gramów węglowodanów, także brzuch podejrzewam, że też będzie dość mocno wypchany. No ale pokażę Wam to wszystko no i co, jedziemy. Co dzisiaj mam do zrobienia, to tak jak w sezonie, wstać rano, toaleta, zrobić fotki Dawidowi, wysłać fotki, czy plan się zmienia, czy się nie zmienia. No i zaczynamy dzień, nie? Potem trening. Treningi teraz to już są takie dość śmieszne. Nie lubię tak trenować, no ale jestem zmuszony tak trenować. Mam tutaj na myśli to, żeby całkowicie wykluczone jest jakiekolwiek ryzyko. Nie siadam, nie ciągnę, nie wyciskam poziomo. Wszystko jest zrobione bardzo zachowawczo, żeby właśnie kompletnie nic tutaj nie spieprzyć w najgłupszej tak naprawdę sytuacji, gdzie miałbym na przykład się podjarać i wziąć jakiś większy ciężar właśnie w tych tygodniach pomiędzy zawodami. No co, no to zaczniemy sobie od pozowania, potem będę pokazywał wszystkie posiłki po kolei, myślę.
Wash down the bitter taste. Chaos is drowning out the melodies that we used to sing, harmony that we used to bring. 'Cause waves will come crashing down. Time will shake the ground while the world Round and round, scared of the feeling. Life is deceiving. We're quick to believe it. Everything we see, just so now.
Dobra, jak widzicie, taki codzienny mój poranny rytuał, czyli pozowanie, które muszę wysłać trenerowi, żeby zobaczył, czy wszystko gra. No i co? Ubrać się, odczekać godzinę, bo wziąłem tam hormony tarczycy. Jak wiadomo, potem od razu nie pijemy żadnej kawy, od razu też nie jemy, trzeba odczekać. No i przygotować śniadanie. I tyle. Posiłek numer 1, 150 gramów ryżu basmati, bo to jest mój ulubiony ryż. Sól, pieprz, dwa całe jajka ugotowane, nie chciało mi się smażyć, wolę ugotowane dziś. 20 gramów keczupu, 25 gramów wentiny i 3 jednostki insuliny szybkiej. I insulina będzie w sumie w większości posiłków dzisiaj. No i co, jemy? Posiłek numer 2, przedtreningowy. 20 gramów izolatu, 150 gramów ryżu, troszeczkę kakao, tam jest 10 słodzików rozpuszczone, ja zaraz to wymieszam, żeby to było słodkie i takie dość łatwe do zjedzenia. Szczypta soli i 150 gramów ananasa, co daje łącznie około 20 gramów białka, 0 gramów tłuszczu i 140 gramów węglowodanów. Zabieram się za jedzenie i lecę zrobić ostatni trening już obwodowy, bo w sumie tylko tutaj się robi już takie obwodowe, bez nóg. Dobra, posiłek numer 3. Straciłem głos całkowicie. 180 gram węglowodanów, 40 gramów białka. Mamy tutaj 25 gram izolatu, 150 gram ananasa, 50 gram słodkich płatków i 150 gram mąki ryżowej ugotowanej na 750 ml wody. I tą wodę już też w dzisiejszy bilans wliczam. No i do tego insulina 3 jednostki. Posiłek numer 4. Tutaj mam cały miszmasz. 150 gramów sushi. To jest tylko tak, żeby te węglowodany dobić, których mi brakuje z ziemniaków. 400 gramów ziemniaków, Czyli 80 gram węglowodanów, jedno jajko, czyli 5 gram tłuszczu, 130 gramów piersi z kurczaka usmażonej, co daje nam 30 gramów białka i około 75-100 gram warzyw, tak żeby po prostu te trawienie też tutaj dzisiejszego dnia gdzieś tam pracowało lepiej. Ten błonnik na pewno nam się dzisiaj przyda. No nic, zabieram się za jedzenie, pozostały nam jeszcze dwa posiłki. Posiłek numer 5. Mamy tutaj 150 gramów kleiku ryżowego zrobionego na wodzie, 35-40 gramów izolatu, 10 gramów masła orzechowego w środku, 5 gram kakao, około 10-15 tabletek słodzika, szczypta soli, no i 150 gramów ananasa. I jest to mój dzisiaj przedostatni posiłek. Posiłek numer 6, posiłek ostatni na dzisiaj, 150 gramów ananasa, około 125 gramów ryżu, około 150-200 gramów warzyw. Tutaj troszeczkę tych warzyw więcej dorzuciłem ze względu na po prostu na to, że tego błonnika trochę mało dzisiaj miałem, a jeszcze minimalnie tego miejsca w brzuchu mam. Około 150 gramów mięsa, 125-150. Tutaj dorzuciłem sobie jeszcze kilka rolek sushi, tak żeby po prostu ten posiłek tam osiągnął 140 gramów węglowodanów, czyli tak jak według planu. No i jedno jajko to 5 gram tłuszczu, tak żeby ten tłuszcz też w tym posiłku się znajdował. Dobra, jestem po ostatnim posiłku. Jestem po około 10 litrach wody. I tego widoku, co teraz zobaczycie, to raczej za wiele to z kulturystyką nie ma wspólnego. Ze względu na brzuch, który mega mocno mi wystaje, no ale ten brzuch wystaje mi na całe szczęście tylko właśnie w momencie, gdy ładujemy to jedzenie, te węglowodany i gdy się nawadniamy, jak widzieliście w zeszły weekend na scenie, no z tym brzuchem całkowicie żadnych problemów na scenie na szczęście nie miałem, a jak to robię, to po prostu nie dość, że te trawienie już w tym ostatnim dniu jest ok, troszeczkę lepsze, tam enzymy, wiadomo, wiadomo, ale mimo tego, że rano wstaję z płaskim brzuchem, to jeszcze sobie stosuję czopka, tak żeby wyczyścić już wszystko do zera i taki czopek potrafi nawet 0,6 do 1 kg u mnie jeszcze tej treści jelitowej ściągnąć, a to jest moim zdaniem bardzo duża liczba i nawet nie patrząc tutaj na kilogramy. Wyobraźcie sobie, że macie właśnie ten 1 kilogram w jelitach i no jak ten brzuch ma być idealnie płaski, idealnie zaciągnięty na scenie i jak dużą różnicę może zrobić po prostu to, że pozbędziemy się tej treści jelitowej. No moim zdaniem to jest około nawet 2, 3, 4 centymetrów w obwodzie talii. A wiadomo, że zwężając talię, poszerzamy swoją górę ciała, wszystko co jest naokoło. I mamy mniejsze centrum, tym wszystko naokoło będzie się wydawało większe. Także dobra, zrobię ostatnie pozowanie, które też poleci do Dawida, tak żeby się dowiedzieć, co robimy dalej.
I tyle.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
No i to by było na tyle dziś.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way.
Dobra, siema, jesteśmy właśnie w połowie trasy do Koblenz. A wyjechaliśmy około 7:30 rano, ta forma jeszcze minimalnie była za mgłą, trochę się zmartwiłem. Ale napisałem do Dawida, tak jak w sumie zwykle, i Dawid powiedział, że forma ma być za 13 godzin, a nie rano. I jakby była rano, no to ciężko by było to przytrzymać właśnie przez 13 godzin do tej 20, o której mam wychodzić. Także już się tak aż nie martwię. Powinno wszystko wypalić, tak mi się wydaje. Co do ładowania, pokazałem wam dzień ładowania, to było 900 węglowodanów. To był dzień czwartek. W piątek już nie nagrywałem, bo miałem dosłownie taki sam dzień. 900 węglowodanów około, plus jeszcze poszedł posiłek na noc, tam tosty z serem i szynką, trochę keczupu. Myślę, że około 1050 węglowodanów wczoraj przez cały dzień załadowaliśmy. Dzisiaj ładujemy około 2-3 posiłków jeszcze do około godziny, myślę, 14. Potem już będę się czyścił, czyli tam wiadomo, no starał się zrobić tak, żeby ten brzuch był płaski. To już możecie się domyśleć, jak to zrobię. Nie będę tego też w każdym materiale powtarzał. Chyba że nie będzie potrzeby. Może będzie akurat tak, że ten brzuch pozostanie płaski. No i co? Kolejny posiłek, drugi już dzisiaj, oprócz śniadania.
Około 100-120 gramów węglowodanów. Mam tutaj klej ryżowy, 1/3 banana, 4 biszkopty, 20 gramów masła orzechowego i 25 gramów białka. Zjemy, wsiadamy do auta, połowa drogi jeszcze przed nami. Około 14 się zweryfikujemy, też postaram się tam coś nagrać. Zobaczymy też, jak nas właśnie przyjmą. Będę jedynym Polakiem na zawodach. Będzie nas około 10 w kategorii. Kategoria jest open, także tutaj waga nas nie obowiązuje. Rano ważyłem 99,4 kg, z tego co pamiętam, więc będzie to wyższa o 2 kg waga niż tydzień temu na zawodach. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na docięcie, że to docięcie będzie takie samo albo i lepsze. Biorę się do jedzenia i zaraz kontynuujemy trasę.
Wash down the bitter taste. Chaos is drowning out the melodies that we used to sing, harmony that we used to bring. 'Cause waves will come crashing down. Time will shake the ground while the world goes round and round. Get up the feeling, life is deceiving. Quick to believe in everything we see. Not so easy now.
Dawaj, Mati! Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough.
Dobra, wróciliśmy z Frey Classic. I co? Impreza bardzo fajna, organizacja też bardzo fajna, ze względu na to głównie, że i weryfikacje, na których było ze 100 osób, my byliśmy na końcu kolejki, obstawialiśmy, że się przedłużą, były zaplanowane tylko od 13 do 15, co się okazało idealnie o godzinie 15 skończyli tę weryfikację. Bardzo szybko kolejka szła. Pierwszy raz się w sumie spotkałem z takim czymś, żeby aż tak szybko. I jeszcze fajna sprawa, bo nie skasowali mnie za start, także <clears throat> trafiło się ślepej kurze ziarno. A z daleka już mnie rozpoznali, bo tam organizator też moje zdjęcie dodawał na Instagrama i o, Lewandowski, Lewandowski, wiadomo, też nazwisko znane w Niemczech. No i gdzieś tam, nie wiem, z 80 euro prawdopodobnie zaoszczędzono właśnie tutaj na startowe. Już nie upominałem się przecież, że będę jeszcze... <clears throat> Nie chciałem się upominać po prostu, żeby latać za nimi, jeszcze im płacić, skoro jakoś się tam trafiło, no to już czemu nie. Kolejna rzecz. Kilka anegdot. To, co się tam działo, no pierwszy raz startowałem w Niemczech, ta metodyka i ładowań, i pompowań, i ogólnie przedstartowa, no to powiem Wam, że byłem bardzo zaskoczony. Pierwsze, co zobaczyłem z kolegą, który właśnie tam był ze mną, Kamil, bikini fitness, przed nami w weryfikacji w kolejce, zjadła całą paczkę wafli ryżowych Z całym takim miodem lejącym się, nie wiem ile tego to miodu, z 300 ml. I całą tą paczkę zdążyła zjeść <laughs> przed zweryfikowaniem się. Nie wiem, czy tak się robi. W sumie nie znam się na bikini, może tak się robi. No ale dla mnie to było coś dziwnego, że właśnie takie coś. Ładowanie tam z męskiej, z Classic Physique takiego pochodzenia arabskiego zawodnika. Bardzo fajnie wyglądał, bardzo ładnie. Też napchał się jedzenia jeszcze przed 2 godziny przed startem. Tam posiłek miał z pół kilo, podejrzewam. Jak się pompował, to pompował nawet nogi. To też dla mnie niespotykane, żeby ktoś pompował nogi przed sceną. Co się okazało później właśnie, jak się rozebrał, to nogi bardzo słabe miał, ale góra ciała nadrobiła i zajął ostatecznie drugie miejsce. No ale tutaj już nie mówimy o wyniku, co bardziej o tym po prostu, o tej metodyce. No i co? Zwycięzca mojej kategorii, <clears throat> czyli Open, i też w sumie dowiedziałem się, że te zawody były na zaproszenie. A na zaproszenie, ja to zaproszenie uzyskałem w sumie <laughs> zadając pytanie, czy mogę wystartować na Instagramie. Także też mi się przyfarciło. No, zwycięzca Rosjanin wygrał rok temu na Santa Susana Mistrzostwa Świata weteranów do 45 lat Open, czyli overalla. I teraz tutaj przyjechał, no bardzo duży facet. Sylwetki jego fanem raczej nie będę, bo tutaj dość rozjechany, ale też metodyka tutaj coś po prostu niesamowitego. Dwuseta wody na 10 minut przed startem, bez zapity. I taki po prostu, jak macie pączki, takie donaty, jak kupujecie w takim tym, to całą taką paczuszkę donatów, tam było nie wiem ile tego, z 400 gramów podejrzewam. I najróżniejsze tam były słodkości, nie tylko te donaty, ale jeszcze jakieś inne takie właśnie ciasteczka. Wsunął to całe przed sceną. No i co? No i ogólnie, nie wiem, jakby to była federacja NPC, to podejrzewam, że nie wygrałby <clears throat> tych zawodów. No ale tam ta federacja NAC gdzieś postawiła bardzo mocno na gabaryt. Już omijając fakt, że no nie był zbyt estetyczny, proporcjonalny, bardziej taki zwalisty, no ale miał 10 kg więcej ode mnie na scenie. <clears throat> Docięcie, nie wiem, raczej nie miał lepszego, no ale mówię, no postawili na ten prawdopodobnie po prostu na rozmiar. Miejsce drugie zajął chłopak, no taki przecinek dość wysoki, sylwetka ogólnie bardzo ładna, ale też podejrzewam, też myślę, że nie powinien być drugi. Miejsce trzecie zajął taki chłopak w moim wieku w sumie, Też nie powinien być trzeci. Prawdopodobnie. No a ja zająłem czwarte miejsce. No podejrzewałem, że tak może być, że te oceny nie będą aż takie, powiedzmy, sprawiedliwe. Chociaż może się mylę, może tak nie jest. Ale no ja widziałem siebie na co najmniej trzecim miejscu, tym bardziej, że właśnie osoba z trzeciego miejsca tutaj można się przyjrzeć na materiale, te barki są tam podkręcane i to dość ostro. Bo ten kształt barków albo stany zapalne, albo mówię, no są podkręcone po prostu. I to widać i przodem, i tyłem. Chyba że ma jakiś chory gen i są aż szpiczaste. No. Co mnie ominęło, czego <laughs> najbardziej szkoda, to były, w sumie nie wiem, ale wydaje mi się, że to były najlepiej opłacane zawody amatorskie w Europie. Bo za pierwsze miejsce było do wygrania 2,5 tysiąca euro w gotówce, za drugie 1000 euro w gotówce i za trzecie 500 euro w gotówce. Czyli te trzecie miejsce jakby zajmując, miałbym chociażby zwrócony no, dojazd i tak dalej, jedzenie, wszystko. No ale też nie jest mi jakoś szkoda, bo to sobie jeszcze odbiję. Tylko że mówię, no te oceny <clears throat> trochę tego nie rozumiem, ale też nie będę się spinał o to, bo to nie jest jakaś tam walka o jakieś naprawdę prestiżowe zawody i czasami tak po prostu będzie, że gdzieś mnie przeoczą czy coś. Tutaj akurat miałem wrażenie, że sędziowie w ogóle na mnie nie patrzą. Ale no do finału wszedłem, zająłem czwarte miejsce chyba na 12 albo 13 zawodników. Tam odzew też dość fajny był. Kilka osób podeszło, mówiło, że fajnie wyglądam. I tyle. Myślę, że zawody ogólnie fajne, udane, jakieś tam przeżycie, bo też pierwsze zawody za granicą. Także się cieszę. I za tydzień jedziemy na Dennis Wolf Classic i zobaczymy, jak tam nam pójdzie. Na razie.